Siema, czy ktoś tu czekał na arenę? Jeśli ktoś czekał na ten tryb w Apex, to długo nie poczekacie. Nowa arena pojawi się na start sezonu 9 i można powiedzieć, że w sumie to zostało już oficjalnie potwierdzone. I zaraz zobaczycie, w jaki sposób. W tym odcinku opowiem też o nowym heirloomie do Crypto i o tym, co to jest ta cała arena i jak będzie ona działać. Także jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zostaw suba, strzel łapkę i oczywiście obejrzyj odcinek do końca. Zapraszam. W tym momencie ja już nic nie mówię i sami zobaczcie easter egg czy też teaser areny właśnie w wersji deweloperskiej gry.
Finish it. The winner is decided, and a new challenger lurks below us. Do you think you have what it takes to impress me, legend? We'll find out soon. The arena awaits.
Jeśli zastanawialiście się, o co chodzi z tą platformą na strzelnicy, no to już wiecie, po co ona jest. Sam teaser będzie do wykonania niby 20 kwietnia, ale to tylko przeciek. Oprócz tego 16 kwietnia mamy dostać karty dostępu, które posłużą nam jako klucze do hologramów rozsianych na Olimpie. Oczywiście jeśli chodzi o hologram, który można zobaczyć w teaserze, to jest to po prostu Ash, co potwierdza, iż nie będzie ona legendą, a speakerem na arenie. Ale dobra, czym jest arena? Arena to tryb deathmatch, w którym rozgrywamy pojedynek 3 na 3 na minimapie. Dostępne są umiejętności, a bronie są rotowane pomiędzy postaciami, jak w przypadku Zimowego Ekspresu. Oprócz tego według przecieków będą spadać zrzuty zaopatrzenia co jakiś czas.
Ja się jaram niesamowicie, to będzie coś zupełnie nowego dla Apexa i właśnie dlatego to jest tak dobre. Co wy myślicie o arenie? Napiszcie w komentarzu. Miałem też powiedzieć o Heirloomie do Crypto, więc w tym momencie mówię. Będzie to najzwyklejsza katana i nie wiadomo, jak będzie się nazywać. Nie wiadomo też, w jakim evencie się pojawi. Wiemy tylko, że w następnym sezonie i w sumie możemy już uznać, że serio to będzie następny Heirloom, bo wygląda dość legitnie, fajnie i raczej nie wydaje mi się, żeby to był koncept. No tyle w sumie ode mnie. Także ja was żegnam, zostawcie suba, łapę, no i cześć.